Hejka, tutaj Wiki Wiki Króliczek. No i dzisiaj ben... No i bardzo was przepraszam, że tak długo filmów nie było. Przepraszam, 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 ale dzisiaj będzie fajny typ rodzinki. Ja już się nie przedłużam, zostawiacie łapki w górę ze subskrypcją i zaczynamy. I, po... I przepraszam za odgłosy w tle. O Jezu, co się tu dzieje? A jak bohaterzy mają na imię, dowiecie się w dalszej części historii. O Jezu, jak... O Boże. Dzisiaj jakieś choróbsko chyba zapadło, o Boże. Chyba dzisiaj z dziewczynkami w domu posiedzę, bo nie chcę ich wypuszczać. Zimno jest w ogóle. O Boże. Wstawaj, Leniu. Która godzina? Która godzina? Która godzina? Dziecięco ubrany. No, faktycznie. Aha. Złapałam cię. Dobra, już przestań, przebieram się, wyjdź do dziewczynek. Dziewczynki. Dobra, przebiorę się po prostu. Tak też nie możesz, bo jest za dziecięco, a idziesz do roboty. Przecież mówiłaś, że jest niedziela, czy tam sobota. I co z tego? A w sumie to nie idę do roboty. <laughs> Bo siebie zwolniłem. Haha. Że co, zwolniłeś mnie na zawsze? Nie, na jeden dzień. Czy ty oszalałeś? Na jeden dzień, jak ja muszę w poniedziałek z córkami w domu siedzieć. Mija, Kaja, wstawajcie. Dziewczynki, przebieramy się. No jakby ktoś się pytał, dziewczynki są jednojajowe, czyli są do siebie bardzo podobne. Oj, mi piżam... Kai piżamka spadła. Oliw. No co, przestań na mnie ciągle mówić Oliw, jestem Oliwia. Dobrze, córcia, Jezus. Córcia, co? A idziesz dzisiaj do szkoły, bo dziewczynki tak jakoś mają nos zapchany. Ja chyba jednak nie pójdę, też coś się źle czuję. A ja nie idę do pracy, bo siebie zwolniłem. Że co? Na jeden dzień. Oliw możesz wziąć? Dobra, ale nie mów na mnie Oliw. Albo nie, <laughs> możesz na mnie mówić Oliw, bo śmiesznie. Mamo, co ty tutaj zrobiłaś? No, spakowaliśmy się na górze, no to wiesz. Czy ty zawsze musisz mieć jakiś problem? Ojciec! Tata!
Co tu się dzieje? No, jak się spakowaliśmy wczoraj, to wiesz. Mija, Kaja, Oliw, chodźcie, okej. Dziewczyn, yy, mężuś, możesz zanieść dziewczyny do y, tych krzesełek. No tak. Czy miałaś na rękach Miję czy Kaję? Kaję. Hehe. Ja tutaj koło Kai. Tam jest z tyłu Mija. Dobra, ja jak zwykle muszę sama wszystko rozpakować. Oliwciuszki. Bo dzisiaj idziemy do marketu, żeby coś sobie kupić, bo mamy za mało w tym życiu. Właśnie. O, podpaski sobie muszę założyć. Podpaski. Poza tym dzisiaj chyba pójdziemy na basen albo na plażę. Chyba jednak na plażę, bo tak będzie lepiej. Dzieciaki, mężuś. No, mamuś, ja idę tam do toalety, dobrze. A ty na mnie nie patrz, baran. Dobra, dobra, nie będę patrzeć. Nie nazywaj mnie baran. Dobra, ale jesteś leniuchem. Śpiącym. Ech, no to akurat jest prawda. Aha. Zamykam drzwi, patrz. O, w nos mi walnęła. Dlatego, że masz tak blisko y, swoje krzesło koło y, tego, koło, ma, koło drzwi. To nie jest, Oliw, jak ten nos mnie boli. Oj, muszę sobie założyć, tylko czekajcie. Muszę się na początek umyć. Ręczniczek, tutaj to, okularki tak na górę, jakieś płyniki. Zapalam światełko i się myję, potem będę jeszcze musiała dziewczynki umyć. Chyba będą wszystkie razem w wannie. Nie wiem, ale chyba zmienię tą wannę. No troszkę lepiej, teraz się wszystkie dziewczynki zmieszczą. Tylko chyba to podgrzewanie. O, fajnie. Okej, już chyba wyjdę. A to światło może być nadal zapalone. Okej, na początek muszę iść do... Muszę tutaj, o Jezus. I te okulary sobie założę, bo nic, nic nie widzę. O, z daleka, tak jak ja. O.
O, dałam sobie. No i od razu lepiej. Okej, to ja już idę wam robić śniadanko. Dobrze, mamusiu. Okej, robimy im śniadanko. Okej, dziewczynkom jak zwykle takie, im takie, no bo one są malutkie. Idę im zanieść. <coughs> Może dziewczynki odłożycie na chwilę misie. Mija, Mija, czekaj, czekaj. Dziewczynki, gdzieś wam się to postawi. Jest, ale nawet było lepiej na stole, więc... Butelka będzie tutaj pasowała tak na boczku. No, Oliw, możesz już usiąść, ale pilnuj ich tych misiów, bo one się bez nich po prostu nie ruszą już potem. Jeszcze dla jednej dziewczynki robimy tą babcię. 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 Oliw, a ty chcesz kanapkę czy jajko? A mogę mieć jajo? Dobra, Oliw po prostu jest coś... O Boże. Okej, przyniosę wam łyżki, żeby nakarmić te malutkie. Macie łyżki. Proszę. Proszę Kaja i Mija. Okej. Nie, nie zdążyłam, a w sumie to podgrzałam już mleko. Ale poza filmem. Dobra, to zrobimy im jajo z boczuniem. Wiem, że boczka się nie gotuje w garnku, ale ja drugiej patelni nie mam, to w garnku ugotuję. Tylko Jezus, gdzie ja mam? O Boże, nie mam tego, tego, jak to się nazywało, kurczę, kurczaki. Jak to się nazywało? O, ale mam makaron, może będzie dobrze. Jeden stekunio, drugi stekunio i trzeci stekunio. Jeden, a w sumie nie. Jeden makaron, drugi makaron, trzeci makaron. Dziewczyny, nie ma bocz, yy, dziewczyny i chłopaki, boczka nie ma. To jajek nie będzie, nie będzie w to... W sumie to będzie makaron, a już się pali, już się pali, jaka jestem fatalna w gotowaniu. O Boże! Aj, aj, aj. O. A, aha. O Boże.
O, jeszcze ten jadł mój taki do... O Boże, misiek. Mój taki do, do, jak to się nazywało, kurczaki? No, taki do herbaty dzbaneczek. Ja ten dzbanuszek chyba w każdym domku mam. Nie wiem czemu, ja sobie herbatę zrobię, tylko gdzie ja mam kubek do herbaci. Okej, wiem, że tutaj jest narzucone. Proszę, baranie, proszę, Oliw. Mów na mnie, baranie, mówiłam. Ej, czekajcie, za chwilę widelce przyniosę. Okej, to sobie herbatki nalejemy. Tutaj mam picie dla Oliw. Oliw masz. <laughs> Oj, do Kai, czy tam mi... Mija, usiądź co. To jest Kaja? Tak. Mamuś. Masz mleczko, Kajunia. Za chwilę ciebie nakarmię, bo wiem, że ty nie umiesz sama. Proszę, Kawusia, dla ciebie baranie. Mówię ci, nie mów na mnie baranie. A no tak zębów zapomniałam umyć. Za chwilę idę. O, jeszcze sztuczce nie przeniosłam, Jezus. Jeden widelec, drugi, to jest łyżka. Drugi widelec. Jezu, jak mnie to denerwuje. Drugi widelec i trzeci widelec, trzeci widelec. Jest! Okej. Okej, tą patelnię chyba dam tam, tak. No i chyba włączę kuchenkę, bo za chwilę nam się nasz nowy dom spali po prostu. Masz, Oliw, dzięki. Jak szybko zjadłeś, córcia. Ja też chcę, więc masz baranie. Powiedziałem ci, nie mów na mnie baranie. Ty też szybko zjadłeś. Nie możecie jeść spaghetti jak normalni ludzie. Nie, ja wpycham całe do buzi. Ja też. Nie, ty małymi łyżeczkami byś najchętniej brał, tak jak Mija, o właśnie, Kaja. Mija i Kaja.
Maluszku pijemy, albo nie, jeszcze nie. Chodź tutaj tak do mnie na rączki na chwilkę. O, ty też już skończyłaś jeść, dziewczynka nasza taka. Nakarm ją, Oliw, proszę ciebie bardzo. Dobrze, mamuś, za chwilę tylko wypiję swoją, swój soczek. Czy tam tą, co mi zrobiłaś? Tą taty twoją lemoniadę. Lubię ją. Chcesz trochę spróbować, mała? Eee, eee. Masz troszeczkę. Tylko ten smotuś wyciągnij trochę. O Boże, do kubka mi wpadł smotuś małej. O Boże. O, masz troszeczkę. Eee, eee, eee. Smakuje? Eee, eee. No fajny makaronik. Zrobić wam na obiadek taki makaronik? Eee, eee, eee. Okej, już wszyscy zjedli? No to teraz karmimy dzieciątka. Aha. O, na kolanka niech sobie usiądą.
Zbieramy na laleczkę nową, a tylko pójdę do makaron też wydajdą, tak?
Oliw, możesz się mi zanieść je i zanieść na górę, albo tutaj się z nimi pobawić. Tutaj się chyba z nimi pobawię. Mija, Kaja, idziemy. Chcecie na trampolinkę? Chyba chcecie. Mija, bo za chwilę mi spadniesz. Mija. Okej, Kaju, Kaju. Chcesz porysować Kaju? Mija, najwidoczniej twoja siostra jednojajowa chce po prostu sobie skakać. Ła! Jezu, co to było? Twoja siostra po prostu chce sobie skakać na trampolinie. Nie pozwalaj skakać bez opieki na trampolinie. Dobra, dobra, dobra. Kajunia, chodź. Jak, może jakąś kanapę dziewczynki jednak. O. Okej, dziewczynki są na naszej wielkiej kanapie. Można tam nawet sobie z tyłu skakać. I dziewczynki. O, chcecie skakać. Okej, poskaczę z wami. Okej, ty też już idź brudaszku, mój taki. Umyj ząbki. I się wykąp. Nie, bo nie lubię. Psst. Ej, ale kranu nie odkręciłeś. A co ty patrzysz na mnie? Bo mi pozwoliłeś. A kiedy? Ledy.
Okej, talerze, jak zwykle. Dziewczynki, pomożecie mi poskładać? My się bawimy, mamuś. A, okej, dziewczynki, okej, dobrze. Jeszcze się trochę wody napiję. <coughs> Czekajcie. Okej, tak jest dobrze. Okej, tak jest dobrze. Okej, okej, okej. Jakoś mi się tutaj poskładało wszystko. No i nawet tego noża mogłam wsadzić. Co ja jestem jakaś po prostu... Nie wiem. Dziewczynki, będziecie się tutaj grzecznie bawić? Jak chcesz, mamo, to mogę tutaj z nimi się pobawić chwilę. Yy, a nie chcecie iść do sklepu? Ja, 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 ja! No chyba dziewczynki jednak Oliw chcą na jutro iść. A ja chcę spać. I jak zwykle zas. I jak zwykle zasnął w łazience. Ja go na górę dzisiaj prowadzić nie będę, po prostu go położę na kanapę. Jakoś. O, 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 jest! Położyłam. Oliw. Okej, już idę. Musimy dziewczynkom ubrać ciuszki. Mamusia, one mogą mieć te, jak to się nazywało, te misie? Ty nie pamiętasz, Oliw, jak się nazywało misie? <laughs> Masz kurteczkę, Oliw. Nie chcesz tego? Jakiegoś innego? Nie trzeba, mamo. Weźmy dziewczynki z tego. <coughs> Oliw, potrzymasz, bo ja chcę sobie buty założyć. A no tak, ja jeszcze butów nie mam. I też nałóż, mamuś, proszę Kai. A to nie jest, a to nie jest Mija? Nie, ja trzymam Miję. Okej. Okej, Mija, butki, butki. Okej, Oliw, teraz ty możesz Kai, y, y, mi założyć butki, bo ja zakładam Kai, ja Okej. Okej, tutaj możesz ją postawić i sobie buty załóż, okej.
Okej, idziemy, tylko wezmę portfel, bo tak to bym nie mogła iść. Herbatę też wam wziąć do jakiegoś wielkiego kubła, albo po prostu wyciągnę torbę. O! Oliw, potrzymasz? Albo nie, po prostu tam włożę portfel i te herbatki. O, jeszcze dziewczynkom mleczko włożę. Poczekaj chwilę, Oliw, okej. Usiądź sobie tutaj właśnie, o tu. Okej. Usiądę z Miją. Okej, jeszcze dziewczynom mleko tylko podgrzeję. Dobra, już zaczęło parować, więc y, dla Kai jest gotowe. A dla Mii? Dla Mii już jest od razu gotowe. Okej, dziewczynki, jesteśmy. Okej, idziemy. O, już jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani sobie życzy z córkami? Wszystkimi trzema. My poprosimy dwa tablety bez y, nakładek, ale y, poproszę jakieś różowe albo żabkowe. Poprosimy żabkowy telefon. Y, poprosimy też ananasowy, no i poprosimy też taki czarno-biały. Y, przezroczysto-biały. Dobrze, y, ile płacimy? Te są akurat w dodatku, więc możecie zapłacić przez internet, kiedy tylko chcecie. Nawet za trzy lata. Dobrze. A no tak, dzisiaj są walentynki, więc może kupimy jakieś kwiatki. Okej. Dzień dobry, czy możemy kupić jakieś ładne kwiatki? Proszę bardzo, wszystkie tutaj są do kupienia. Dziękuję, ja poproszę tego takiego miętowego. Dobrze. A może Oliw potrzymasz? Potrzymasz, Oliw? Tak. O Boże, proszę. Ale pani już dwa razy zapłaciła. Aha, okej. Bo wtedy zapłaciłam jego kartą. I słucham? Nic, nic. Mamusia, mogę też takiego tamtego. Dobrze. Albo nie takiego, nie. Pan niech ma to na głowie. Dobra, idziemy do kolejnego.
Dobra, jesteśmy, Oliw. Może jednak tego kwiata tutaj włóż. Dobrze. Dzień dobry, czy możemy tutaj jakieś ciuszki kupić? Dobrze. O, jakie fajne, mamusiu, mogę to sobie kupić? Please, please. Dobrze, tylko jakąś torbę, proszę pani, czy pani ma jakąś torbę? No przecież tutaj, proszę pani, są jakieś torebki, niech pani sobie weźmie co, co chce, bo wiem, że pani jest V I P. No niestety. Okej. Dobrze, to ile płacę? Zero złotych. Dobrze. Jakoś to dziwne, prawda, Oliw? Tak, mamusiu. Oj, kolejna karta, Oliw sobie weź. Mamuś, możemy loda, loda? Dobra, na trzy lody wezmę. Jeden, dwa i trzy. Okej. Jakiego chcesz, Oliw? Takiego. Okej. Jakimi dodatkami? Piankami. Okej. O, i jeszcze wisienką. Był kubeczek wezmę. A jakie wy chcecie, dziewczynki? One chyba chcą takie różowe z Skittlesami. Z Skittlesami. One chcą chyba takie różowe. Jedne i drugie. Drugie. Dobra, więc już idziemy. To mnie nie interesuje. O, dzień dobry, panie Janie. Dobrze, już dziewczynka ma jedna z naszych takie same szelki. I taką samą torbę. O Boże. Okej. Dobrze, proszę pana, do widzenia. Dobrze, córcia, my się z tatą spotkamy tam y, na samej górze, bo umówił się z nami. Okej, powinien być za chwilę tata. Okej, idziemy. Okej, a ty bez kurtki? No tak. No tak, dla... Aha. Okej, tak dla mnie było tak ciepło. O, jakie nie nasze. Chodź, Oliw. Chodźcie tutaj, dziewczynki, koło mamuśki. Ja tutaj sobie koło Oliw usiądę, okej? I zakupię tutaj nasze damy.
Dzień dobry, co można prosić? Y, możemy prosić trzy pączki, y, talako makaron z krewetkami, talako makaron z, z tofu i możemy też prosić kalaboro. Dobrze. A coś w menu dzieci? Jest szansa na, na sushi. Zobaczymy, co da się zrobić. Dobrze. Kalabyna y, loko, y, makaron z krewetkami i z tofu. Okej, dobrze, proszę pani, już robię. Proszę, tutaj już jest makaron z krewetkami i z tofu. Proszę bardzo, makaron z krewetami i z tofu. Dobrze, a co się z menu dzieci? Musimy zobaczyć. O Boże. Muszę zrobić talakenę, bo pan tak prosił o to talakenę. Dobrze, proszę bardzo, talakenę. Dobrze, dziękuję, proszę pani. Y, miały być trzy pączki, dwa różowe, jeden niebieski. Proszę, dziękuję. Miam. Alala. Dobrze, i coś w menu dzieci jest? Muszę się zastanowić, proszę pani. Nie, to nie w menu dzieci. Lato się udało. No nie. Muszę po prostu popracować. Albo nie, już wiem. Po prostu zrobimy takiego mleka, miękko. Tylko musimy to odczepić i tak zrobić. Daj to. <clears throat> I to z makaronem, ale już drugiego mięsa nie ma. O jest, za chwilę zobaczysz. Widzisz? I makaron. O! Z czym ja to połączyłam? No z tym kurczakiem, kurczę. O, właśnie to. To jest w menu dzieci, Jezus. Czemu ja to zjadłam? O Jezu, musimy jakiś inny makaron zrobić. Może makaron z, z, z... A kurczaki, z... Okej. Okay. I to, no to było w menu dzieci. Dziękujemy. Chociaż żeby to się nadało. Mamuś, mogę tam u góry? No jasne. Proszę już zabrać wszystkie talerze, bo już wszyscy zjedli. I idziemy do domu i kończymy ten odcinek.
Za chwilę powiem wam papa, bo już mamy, prawie mamy siedemset subskrypcji. No i ja tam nawet nie mogę ym, misiaki nadążać z tym, z y, tym pozdrawianiem. Po prostu papa.